Cześć, właśnie skończyły się szóste urodziny Martynki, także serdecznie Was zapraszam, żebyśmy zajrzeli, co dostała Martynka właśnie z okazji swoich szóstych urodzin. Także zaglądamy tym razem w jej prezenty. Zapraszam Was serdecznie. Zaglądamy w prezenty. To słuchajcie, pomożecie? To wyjmujemy, tak? Tylko pokazać, co tam jest, dobra? Martynka, wyjmij i pokaż, co dostałaś. Co to mamy? Wow, super, pokaż, co następnego jest. Co my tutaj mamy jeszcze? Tu mamy, zobaczcie, o, z laleczkami LOL. Dobra, to jest tutaj kolejny prezent. Co tam się kryje w tym kolejnym prezenciku?
Ode mnie.
Zaraz o, jaki piękny! Co to mamy?
Ode mnie.
Taka lala.
I jeszcze laurka.
Jejku. I laurka jest. No to fajnie. Odkładamy na boczek.
Sama musiałam się napracować, możesz zobaczyć, co jest w środku. Co tam jest?
Zobaczcie, tutaj mamy klocki z Minecrafta.
Tam jest? To.
A Martynka lubi Minecrafta bardzo.
Cukierek.
I Martynka, chowaj od razu sobie do środeczka.
Ślicznie.
Tutaj co jest ukrytego? Zobacz, Martynka, opaski. Piękne opaseczki. I kolejna kula LOL.
Mhm.
Kolejna kula LOL. Ale super.
Bo napisałaś, że lubisz LOL.
Goście się mega postarali, co? Co tutaj jest? Pomożesz? Pomożesz? Zobaczcie, tu mamy, o.
Jedno.
Super.
Ale Martynka chce ze mną zdjęcie.
Ale to nie, to już spokojnie, my tu sobie damy radę. Jej, i tu mamy jakąś laurkę samą zrobiona. Coś tutaj mamy do paznokci?
Jeszcze, proszę pani, jeszcze jedno.
Słuchajcie, co tu jest? Patrzcie, lakier do paznokci i cukierki i kolejna kula LOL.
I cukierki są.
No to rewelacja.
Proszę pani, jeszcze w tym prezencie było to.
I jeszcze tutaj była laurka. A co tam? A, dobra, tu mamy ukryty piękny prezent. Nie będziemy rozpakowywać, ale na pewno coś jest wyjątkowego. I tu mamy kolejną laleczkę LOL.
To ja, nie, to nie pokazuję, bo to ja wzięłam.
O, zobaczcie, no pięknie. Kolejna LOL.
Nie możesz pokazać.
I tam coś się ukrywa.
Mogę. Żelki.
Okej, żelki.
Koperta.
Żelki, koperta jakaś z życzeniami. To chowamy. Co tu?
Kolejny zestaw.
Nie było tego?
A ja takie coś dla niej kupiłam.
Zaraz pokażemy. Poczekaj, poczekaj, zaraz zobaczymy. I tu jeszcze coś się ukrywa. Rysowanie w stylu Minecraft. Znowu coś z Minecraft. I smakołyki, czekolada i żelki Haribo.
Czekolada i żelki.
Ale pięknie.
A ja dla niej... Ale ja tylko pomagam. A to od mnie prezent.
Dobra. Poczekajcie, zaraz to zrobimy. Ale piękna laleczka. I zobaczcie, ląduje w pudełku.
A to ja jej dałam.
Co to jest takie? Piękne to jest. Kolejny LOL. Ja widzę, że wy super, słuchajcie.
I jeszcze tutaj.
I lole, i serduszko. To życzeń nie musisz pokazywać. Jest pięknie pewnie ozdobione, no nie? Zobaczcie, co tu, pomóżcie mi, co tu się ukrywa?
Pomogę pani.
Co my tutaj mamy? Co to jest, słuchajcie, może sama sobie robić pycha ciastka?
Ale nie do jedzenia.
Donaty, no, takie są dekoracyjne. I co jest z Minecrafta? No pięknie, tu jest jeden Minecraft i jeszcze coś, kubek.
I jeszcze...
Pokaż ten kubeczek.
On nie, to nie jest prawdziwy. Proszę pani, czy możemy
No, jak z klocków Lego.
Tak, to są dla Was bransoletki.
A możemy zabrać do domu?
Tu mamy Toffifee.
Możemy je zabrać.
Pewnie zabieracie do domu bransoletki.
Jeszcze to.
I tu mamy Disney kredki pastelowe, Jumbo.
Czy możemy to do domu wziąć?
Tak, bierzecie do domu bransoletki.
Mini Barbie Extra dla ciebie.
Poczekaj. Pokaż.
To jest mini Barbie Extra, proszę.
Super. Oj, to takiej nie znam jeszcze. I tam są jeszcze jakieś pyszne smakołyki. Co tam jeszcze się...
Żelki Haribo.
Super. To chowamy. Także naprawdę rewelacja. Dużo jest tych pięknych prezencików.
I jeszcze proszę pani to.
Pokaż. Jeszcze mamy takie smaczki.
Co to jest?
No to piękne.
A.
Na pewno będzie zadowolona z prezentów, co nie? Super.